Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i tak. Pierwsze co zrobiłem, to zmieniłem paszowóz, oborę dla krów, znaczy 1, 2 po 150, to teraz jest razem 300, no i zmierzyłem miejsce na TMR i zostało dodane takie coś, czyli mleczny silos, no i inne silosy na kiszonkę i to tyle z nowości. A my wracamy do Deutz-Fahra dalej kultywować pole. No tutaj jeszcze kiedyś ogrodzenie do domu dodam, ale to kiedyś. Kurde ty, chwasty tu rosną. Pilnikiem będę musiał je wypierdzielić. Dobra. Powoli się staję coraz lepszy w tym fachu. I tak. Pierwsze co... Kurde. Ściąga ten ciągnik trochę do jednej strony, ale kij w to. O, jeszcze tryb oporu włączmy. Przy okazji. No zobaczmy jak tam produkcja tego obornika, bo te krowy dość szybko tej słomy zużywają. I ja nie wiem czasem, czy ja nie będę musiał sobie kupić też oddzielnego silosu na słomę. No, na razie jeszcze nie produkują krowy obornika. No jak widzicie, wszystko jest na full. W jednej oborze jest już 400 litrów, ale to przez to, że więcej po prostu stoi, szybciej trochę czasu ją postawiłem. Tak, i tutaj jest jęczmień, który wiadomo, że będzie wykorzystywany jako pokarm dla kur. A my bez zbędnego pierniczenia przechodzimy do dalszej fazy kultywacji. Zostały mi tylko dwa paski. I też chwastowanko rutynowe będzie trzeba zrobić. Nie wiem czasem, czy też John Deere nie będzie mieć użytków. <laughs> Na kontraktach zobaczymy sobie. No na przykład jak ten odchwaszczenie pola. Obecnie nie ma kontraktu. Dziwne, dziwne.
No, filtry na snapie to mi nie wychodzą. <laughs> Nie, snapa teraz wysyłałem do pewnej osoby znajomej sobie. No tutaj to już po mikrofonie trochę. <laughs> Tam wywalone. Jeszcze trochę jest do 2024 roku. Ja o 16 ten na Instagramie wstawiłem. No za 8 godzin reset. Jak skultywuję to będzie tego. No, będzie to. Chwila. Jak to skultywuję, to ciekawe, czy będzie stopień zachwaszczenia. Nie ma. Dobra. <laughs> Usunę to w inaczejszy sposób. A wapno to tylko... No, muszę pojechać na chwilę do Iczwarem po rozsiewacz. Mam dostęp, co wy gadacie. Do tamtego pola nie mam, ale to kiedyś będzie mi robiło załąkę. No i co, tam spadek dostałem, no ale trochę z tą oborą dla krów musiałem się walić długo. Najpierw była inna, teraz jest totalnie inna. Znaczy są dwie, ale to jest łącznie jedna. W której razem pomieści się 300 sztuk aż. Ja już tam bez nawigacji to zrobię. Nie wiem czasem, czy też nie będę musiał stalerzować tego fendem. Ja już mam wywalone. W razie czego wezmę, stalerzuję. Stalerzuję, przy okazji jeszcze wywalę wapno. Znaczy się nie wapno, tylko nawóz. Najwyżej się uzupełnię z tego. Z silosu. Bo podkorek jest tam. Dobra. Tylko po to było mi potrzebne te menu pomocy. A tutaj sobie napełnimy nasze wapienko.
No dobra. Ale szybko. To załadowało. Dobra. I tak, weźmy nasz kultywator tutaj. Jeszcze z talerzówą będziemy musieli pojechać. Akurat ta talerzowa będzie dosyć długo z nami, bo ten ma 9,8 metra. A ten. A jakbym miał kupywać takie trzy finalne, no to ta Lemkena 16-metrowa. Też ta Farmeta, co ma 10,5 metra szerokości. No i tego. I Horsch Joker 12 chyba to się tak profesjonalnie nazywa. Dobra, gdzieś będę musiał odstawić paszowóz. Właśnie, ty, bo jeszcze jak tutaj mam hajs. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale wiaty. Nie, paszowóz wiem, gdzie będzie stać, ale... <laughs> Z tego będę też zarabiać. Lekki dochód będę mieć. Nie. Jak już to... I tak jakieś 7000 będę z tego lekko zarabiać, ale no. Zarobek zawsze zarobkiem będzie. Będę siać na większości pól owies. Na jednym może marchewkę, ale to tylko na jednym. Na razie to ja też stalerzuję wszystko, by chwastów nie było. Weźmy, podczepmy Fenda do talerzóweczki. Włączmy koguty, jak to uczył opór z TikToka. Kiedy w ogóle się owies sieje? Bo ja teraz owies będę siać. Ale... Owies, marzec, no to luz. To się wyrobimy. Tutaj nie wiem, jak będzie z tym. Nie, no ładnie jest. Deutz-Fahr już czeka na ten. Swoje zadanie. A, Fędzior bez oporu go przypycha, kurde. To je ciągnik, a nie. Te nowe. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ja bardziej wolę nowoczesne maszyny rolnicze, ale no. Niektóre stare też są ładne.
Zazwyczaj nie wiem. Zazwyczaj jak teraz będę kupywać sobie ciągniki na gospę, to tak, teraz będę sobie zbierać hajs. Ten owies se na mąkę przerobię. A z tej mąki ten, może se z biogazownię zrobię, nie wiem. Na razie kukurydzy bym nie robił. Na kiszonkę chociażby się przydało. Kurde, złe pole. Ciekawie ta brona talerzowa wygląda, nie powiem, że nie. Bardzo ciekawie nawet. Tu muszę stalerzować i wapno rozsiać. No to taki zabieg po to, by nie było chwastów. Ctrl C. Wykryj szerokość, kilka razy trzeba nacisnąć. V, dobra. Na luzie więcej pociągnie Fendt z tym sprzętem. No fajnie to wygląda i ma. Dam sobie to jako miniaturkę. Jakiegoś ślimaka nawala. Jedyny minus tej talerzóweczki. Ale szybko jedzie ciągnik z nią. Ale plus to na pewno jest ta szerokość, nie? Bo w żadnej talerzówce za te pieniądze nie macie takiej szerokości. Teoretycznie możecie powiedzieć, a weź sobie ją, zatrzymaj w pizdu do końca serii i tyle. Ale nie, nie chce mi się. <laughs> Bo mam ambitniejsze plany na to. Wszystko. To i owo. Pan śmieć. Jeszcze będzie mi wjeżdżać podczas mojego talerzowanka. No fajnie wygląda ten Fendt z tą talerzóweczką żółtą case'a. Nie wiem, może to... No bo te talerzówki od case'a to ja wam zaraz pokażę, jakie one minus mają. Może na kultywację? <laughs> Znajdziemy jakiś kontrakt? Nie wiem. Nie, to tak się buja. Dobra. Buja się co sala do prawej to prawie jak to ma, jak to było w tej piosence. Ale co to tam? Dobra. Nie, no idzie dobrze.
No, zdjęcia to muszą się charakteryzować. Nie, muszą mieć taką charakterystykę, że muszą być w dobrze zrobionym kadrze. To jest ten. To jest sposób na dobre wyświetlenia w odcinku. Na przykład poprzedni odcinek, już wam mówię, ile ma wyświetleń. Na przykład taki odcinek, nie, no w sumie nie. Ja to nagrywam Sylwestra, to rzucę w 24 roku, ale no. Odcinek, który wstawiłem w moje urodziny, ma 228, nie, ma prawie 240 wyświetleń, nie wiem jakim cudem, nie? Wniosek taki, <laughs> że daily w miarę oddaje. No ale na przykład odcinek przed urodzinami, nie wiadomo jakim cudem ma tylko 5 wyświetleń. I cholera wie. Dlaczego? Jakby mi nie dali praw autorskich za to, że mam otwarte drzwi, nie? Szczerze, poza odcinkiem, jak będę te pola talerzować, to wstawię sobie jeden filmik z tym takim dźwiękiem, że talerz musi jebać. <laughs> No tam było coś takiego. Macie pozdrowienia od zwolenników talerzowania. Pamiętajcie, talerz musi jebać. Czy coś takiego. Dobra. Teraz to będzie szło. Kiedyś taki Fendt to by obsłużył tą talerzówkę na luzie. Teraz też tak robi. Jak kiedyś tak jakby był taki zestaw, nie? To by ludzie taki ból dupy mieli, że hit i by powiedzieli, skąd ten złodziej ma na to pieniądze? Na pewno ukradł z banku. Dobra, może nie banku, nawet też innego źródła, ale już kij w to. Ty ten ma 10 metrów szerokości. A walić tego farmeta! <laughs> Nie no, żartuję. Mam siewnik z farmeta, super się sprawuje. Gleba taka czarna. <laughs> Nie wiem jak z tym owsem, czy na odcinku, czy poza odcinkiem bym go siał. Z owsa mąka, z mąki chleb, no i zarobek gwarantowany dobry. Może wszystko w sorgo? No, znaczy nie w sorgo, tylko kurde tego. W owies posiać i tyle. Nie no, ustawienia użytkownika, to czemu mi tak to nie?
Dobra, no i lecimy. Robię to tak po prostu, talerzuję to, by nie mieć po prostu tego, chwastów. Czemu to do cholery jasnej wymaga wapna? Nie gadaj, nie no. Jak ja te wapno będę musiał co sezon sobie kupywać, jak ja kredyty będę musiał na to brać. To akurat wiedziałem, że na burakach będzie wapno potrzebne, ale no. No ale że kurde na tym, na zbożu, serio? Które to były żniwa? Już były zbiory marchewki. Jak w Polsce to co chwilę po żniwach wapno będzie potrzebne. Do dupy z tym. Wyprowadzą się. <laughs> Ja tak na serio żartuję, tylko że mnie to dziwi, że tutaj co chwilę wapno trzeba nawalać. Ale talerzóweczka ładnie się sprawuje. Pierwszy raz używam talerzówki w tej serii. Albo drugi, nie wiem. Miałem kultywator podorywkowy, ale mówię, kurde, jak za podobne jest pieniądze talerzówka i ma lepszą szerokość roboczą, to już wolę talerzówkę. Ale jedyny plus tego kultywatora podorywkowego był taki, że chociaż nie był ten zaciągnikiem, tylko był przyłączony do tuza. To jest jeden minus tej talerzówy. Jest 9RX-em, jakby podłączyć tutaj 9RX-a na przykład, albo nie wiem, z takich mocniejszych ciągników, co jest jeszcze, 1100 MT na przykład, to by to komicznie wyglądało. Ten Fendt jeszcze tak w miarę normalnie wygląda, taki zestaw typowo z lat 90. I ten, ale gdyby na przykład, nie wiem, był rolnikiem w tamtych czasach i miał ten zestaw, oj, ból dupy u sąsiadów i kupienie maści gwarantowane. <laughs> Tak pół żartem, pół serio. Akurat kiedyś to ten. No tej ta Unia RS 4-metrowa. Git się sprawiła. No ale jak człowiek ma takie dobrobyty w postaci takiej talerzówy, warto korzystać. Wapno to ja nie wiem, czasem czy sobie też poza odcinkiem bym nie nakładł. I raczej kij w te marchewki i ten. I idziemy w owies. Bo jęczmień to dla kur jest już posiany. Czyli ten. Czyli teraz Bo jęczmień dla kur będzie, kury mi będą jajka produkowały. No to jest plan dobry dość. Pierwszy obornik już jest, jak super. Tutaj jest taki duży dość rozstaw. 4 litry mleka. Przyczepę na mleko będziemy musieli sobie kupić też. Dobra, weźmy się do tego, do Fenda przesiądźmy. I tak, jedno pole już jest stalerzowane. Ja te pola talerzuję po to, by tego. By nie mieć po prostu chwastów. Teoretycznie byście mogli powiedzieć, no możesz teoretycznie pojechać pielnikiem i spielić te chwasty. No wszystko fajnie, ale no. Pielnik ma mniejszą szerokość roboczą niż talerzuwa. To talerzuwa się bardziej opłaca. Nie wiem, może chyba... Wiem, że na którymś z początkowych chyba odcinków użyłem talerzówki wtedy. Ale no. No talerzówy se użyłem i tyle. To na powierzchnię by to zrobić. Nie wiem czasem, czy to nie było podczas pola, którego się siało marchewki. Ale te marchewki, powiem wam, że to taki dramat jest, że hit. Takich mocnych sprzętów do niego potrzeba. Ja już wolę se tak, ja już se, nie wiem, jak mam tego moda Upgradable Factories, to sobie już wolę, kurde, dodać ten hajs i mieć szybką produkcję. Na przykład, nie wiem, ja tak na śliwnie postępowałem. Tutaj teoretycznie też mogę powiedzieć, że sobie dodałem hajs, ale na przykład, by urealnić tą grę, mogę powiedzieć, że to dotacja z Unii Europejskiej była i jest bardziej realniej. Chociaż wątpię, albo spadek po dziadku z USA, albo po wujku. <laughs> Nie wiem, nasz rolnik tam mniej więcej, nie wiem, ja mam 16 teraz. Dobra, weźmy, powiedzmy, że nasz rolnik ma 18, rodzice wyjechali do Szwajcarii w celach zarobkowych, a on się zajmuje gospodarstwem z małego, robi na postępy wielkie, no i co? I w trakcie zmarł mu wujek i dziadek, którzy mieszkali w Ameryce, dostał ogromny spadek i tyle. Tak rodzice zadecydowali. Z Rudery też ładny domek powstał, jeszcze tylko parking. Kurde, rodzice jak wrócą ze Szwajcarii z celów zarobkowych, to się zdziwią, nie do poznania to będzie. Jeszcze szybko odrolnił działkę, jak to Andrzej Lepper uczył, to kurde. To totalnie. Odrolniłem w sensie, że tam te tereny, gdzie teraz ta obora dla krów, nie, kurnik. Też na przykład silosy, moje piękne biny. Te biny akurat ładnie wyglądają, nie żeby coś.
Akurat. Nie wiem, mi z tych silosów to się serio biny podobają tak fest. Ajajaj, cholera jasna, no. Taką 15-metrówkę, talerzówkę. Tutaj by człowiek se użył do dokończenia tego paska, ale po cholerę. Nie, ale znając życie to serio, nie wiem, na przykład na amerykańskich gospodarkach to ten sprzęt, co teraz mam, był pewnie w latach 90. dobrze używany. Kurde, ale takiego też wieloryba se tu kupić, w sensie Fendta TMS Vario, jakby ktoś nie wiedział. O, zajebiście, od nowego paska zacznę i to tak idealnie. Ale tutaj też se trochę wytalerzujmy, by było mniej roboty. Nie wiem. O Jezu. Nie no. Kurde. Tyle wapna, serio. Ludzie. Dobra, te pole dotalerzuję i kończę odcinek. Później se nagram TikToka, tak o. Bo można. Teoretycznie. No i leci. Dalej. Ten co sobie jedzie na imprezkę. A weźmy już sobie tak, zróbmy Ctrl W3 i jazda. <laughs> Dobra, weźmy tak żartobliwie. Dobra. Kurde, no nie wiem. Chyba. Nie no, dobrze idzie. To pole i koniec odcinka będzie. Bo jadę na kur... Nie no, żartuję. <laughs> Nie wiem, czy wpuszczą mnie do takiego klubu w wieku 16 lat. Dobra.
O, 35 osób na Insta relacji wyświetliło. To są wyświetlenia, a nie? Dobra, a więc tak. O, od linijki. Kurde, nieźle. Widać, że pod kątem prostym to robiłem. <laughs> Jedyny minus to te wapno. No tak to na akumulatorze w Fendzie. To talerzówka się super spisała. Także to na tyle, cześć.